W ramach ferii, ale i projektu Childhood – Dzieciństwo z przeszłości w przyszłość, Lęborskie Muzeum zorganizowało warsztaty z tkactwa dla dzieci, młodzieży, ale i osób starszych. Skupienie, uwaga i przemiła atmosfera królowała w podziemiach placówki.
Zorganizowaliśmy warsztaty dla dzieci, dla młodzieży i nawet dla osób dorosłych. Jest to cykl warsztatowy. Aktualnie teraz macie Państwo tkactwo. Skupienie i uwaga powoduje to, że po prostu każdy musi nad krosnem i tkaniem się skupić, ale przy tym jest też słuchanie bajek. To wynika też i z projektu, ale także przypomnienie, że po prostu w tej ciszy można posłuchać sobie bajek. Jest też kontrola nad tym, bo dzieci bardzo szybko reagują, że bajka się skończyła, że należy puścić drugą, więc mówię, ta podzielność uwagi jest bardzo.
Technika wykonywania obrazów tkanych nie jest trudna, ale wymaga przede wszystkim wiele spokoju i opanowania. Pochłania wiele czasu.
Technika, jeśli chodzi o krosno i tkanie, jest techniką dość, bym powiedziała, nie trudną, ale czasochłonną i pracochłonną. Natomiast ktoś, kto pozna te zasady, naprawdę z wielkim wytężeniem tka. Jest to proste krosno, które wykonaliśmy, aby było przygotowane dla właśnie wszystkich uczestników, którzy chcą brać udział. Efektem będzie praca finalna, czyli po prostu mała tkanina utkana samodzielnie przez właśnie osoby uczestniczące w tych warsztatach.
Zainteresowanie warsztatami było tak duże, że niestety pracownicy muzeum byli zmuszeni odmawiać wpisywania na listę uczestników, a tym, którym się udało wziąć udział, nie kryli zadowolenia.
Jest bardzo ciekawie, lubię, no bo bardzo fajnie się tka.
Są bardzo fajne. No bo można się nauczyć wiele ciekawych rzeczy nowych.
Są fajne, że można nauczyć się czegoś nowego.
Bardzo. No bo robimy różne fajne rzeczy.
Fantazja uczestników nie miała końca. Jedni tworzyli dywaniki, inni motywy zwierzęce, a jeszcze inni to, co im wyobraźnia w ręce przyniesie.